Jamendo dot com.
pięćdziesiąt trzy centymetry. Piękna rybka.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jest. Jest.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Siema wszystkich. Zobaczcie, jak załadowany jadę na rybki. Rower Tatra doładowana. Jadę, spróbuję na grunt. Jedną wędeczkę, drugą na spławiczek. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze trochę drogi mi zostało przed, przede mną, więc widzimy się na miejscu. Także jadę. Właśnie mam branie. Zobaczcie, co się dzieje. Pięknie ciągnie. Zobaczcie, co się dzieje ze szczytówką. Rolę robi. Rybka. Spadła? Nie, jest. Dobra, zacinam. Ojejku. Co to jest? To jest jakaś niewielka ryba. Chociaż teraz zaczyna walczyć. Urwała mi wszystko. Co się stało? Wszystko mi urwało. Chyba za mocno miałem przyciągnięty hamulec. No nic. Kurczę. Jak ry- widzieliście, rybka urwała mi wszystko, ale nie poddajemy się. Została mi jeszcze druga wędka. Niestety nie wziąłem y, żadnych rurek antysplątaniowych ani żadnych koszyczków, więc muszę teraz polować na jedną wędkę, bo na spławik, zobaczcie, jaka fala jest, nie da się łowić.
Szkoda tej rybki, myślę, że było to coś fajnego, no ale teraz już można gdybać. Nie wiem, musiałem mieć chyba przetartą żyłkę, bo nie wierzę, że hamulec za mocno był yy, przykręcony. No nic. Tak się zdarza, łapiemy dalej. Mam nadzieję, że jeszcze coś wpadnie. Mam rolę, zobaczcie, co się dzieje. Coś pięknego. Zaraz mi wpadnie wędka do wody. Co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Coś pięknego. Dobra. Zacinam. Jest rybka. O kurde, coś mi się zaplątało. Jest fajna rybka. Ja pierdzielę, zobaczcie, co się stało. Jest fajna rybka, siedzi. Tylko muszę tu odplątać na spokojnie, żeby mi się nie zerwała. Zawsze jakaś przygody. Ja pierdzielę. Jest. Już pomału odplątałem. Jeszcze trochę. Jest. Jest fajna rybka. Ludzie, mam fajną rybę. Nie wierzę. Normalnie cały się trzęsę. Pięknie przyfasolił. To będzie ładna ryba. Ładnie jeździ. To będzie ładna ryba. Tylko nie wiem, co zrobić, żeby mi nie wszedł w tamtą drugą wędkę i nie poplątał. Ale pięknie chodzi. Ja pierdzielę, cały się trzęsę. Nie wiem, czy ją wyciągnę. O kurde. To jest duża ryba. Ona cały czas ucieka. Muszę jakoś tą wędkę wziąć. To jest ładna ryba, ja pierdzielę. Co się dzieje? Mam cienki przypon, nie wiem, czy uda mi się ją wyciągnąć, ale ładnie chodzi. Będę trzymał nisko. To jest ładna ryba. Dobrze, że mam tu dużo żyłki. Trzeba będzie ją zmęczyć. Ja pierdzielę, jest bardzo daleko. Zobaczcie, co się dzieje.
To jest fajna ryba. Czuję, jak chodzi. Czuję na wędce, jak chodzi. No niesamowite. Jak to się mówi, na fali ryba wali. Super. Żebym tylko jej nie stracił. Cały czas żyłkę zabiera z kołowrotka. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy dam radę ją wyholować. Cały czas zabiera żyłkę. Nie jest do zatrzymania, ja pierdzielę. No nie wierzę. Co to jest za potwór? Muszę odzyskać trochę metrów, podholować ją. Ale to nie jest takie proste. Cały się normalnie trzęsę. Nagrywa się to? Nagrywa. To jest fajna ryba. Mam nadzieję tylko, że się nie sczepi i że się dobrze zacięła. Ja pierdzielę. Jest bardzo daleko. To jest piękny chyba karp. Na sto procent to jest karp. Silna rybka. Żebym tylko ją nie stracił. Daleko rybka jest. Ja pierdzielę, jak odleciał.
To jest niesamowite. Patrzcie, jak żyłkę zabiera z kołowrotka. Cały się trzęsę. Ja pierdzielę, coś pięknego. Nie wierzę. Żeby mi się tylko ją udało wyciągnąć. Uff, to jest naprawdę dosyć cienki zestaw. Ale no nie wiem, no zobaczymy. Finezyjny holi może się wyciągnie. Jest daleko. To jest spora ryba. Ale wiatr wieje. No na fali ryba wali, no teraz to już to wiem. Widzę już koszyk, a rybka się nie poddaje. Jest daleko. Jest bardzo daleko. Ucieka. To jest niesamowite, jaka ryba, jaka walka. To jest bardzo silna ryba. Ja. Ona dopiero zaczyna walczyć. To będzie długi hol. To będzie moja ryba życia, nie? To jest na sto procent. To jest sto procent ryba życia. No na połowę tego stawu ta ryba uciekła, nie? Żeby mi starczyło tylko baterii w GoPro.
Nagrywa się? Nagrywa. Ja pierdzielę. Co się dzieje? Jak ciągnie. To jest potężny karp. Żeby tylko się nie zerwał. Ja pierdzielę. No będzie ciężko. Ona cały czas wybiera żyłkę. No cały się trzęsę, ludzie, no masakra, no super jest, super. Ja pierdzielę, że tu są takie wielkie ryby, ja normalnie nie wierzę. Nie wierzę. No zobaczcie, co się dzieje, ona cały czas wybiera żyłkę. Jest nie do zatrzymania. Muszę trochę tej żyłki wybrać, bo mi wybierze całą żyłkę z kołowrotka. Jak ona jest daleko. Się w ogóle ta ryba nie męczy. To jest potężna ryba. No ja pierdzielę. Co się dzieje? Już przemarzłem, ale warto holować taką rybę. Ludzie, normalnie nie wierzę. Ta ryba ma z dziesięć kilo. Ona musi się kiedyś zmęczyć, to jest niemożliwe. Odzyskuję żyłkę. Daleko jest? No bardzo daleko jest. Coś pięknego. Ja zabieram żyłkę, a ona odbiera.
No muszę ją podpompować, żeby tylko nie wyskoczyła. Ojejku. Ale uderzenie czułem teraz. Cały czas zabiera żyłkę. No będzie bardzo ciężko. No nie wierzę. Zabiera żyłkę. No ten hol trochę potrwa. Kochani. Najgorsze jest to, że nie mam dużo baterii w GoPro. Ja pierdzielę. Co to za rybsko. Muszę ją jakoś zatrzymać. Ja nie mogę, co za karp. Nie wierzę. Hol życia, dosłownie. Ta ryba jak stoi w miejscu, to ja w ogóle jej nie, nie mogę ruszyć. Nie mogę jej ruszyć z miejsca. Jak się zatrzyma. Oj, myślałem, że się sczepił, a on ruszył ogonem. Żeby się tylko ta ryba nie zerwała, ludzie, nie? Już nie pamiętam, ja chyba takiego długiego holu nigdy nie miałem. Ale wszystko przez to, że mam cienki dosyć zestaw. No ale ja tą rybę muszę wyjąć, nie? Żebym nie wiem ile czasu tutaj spędził, ja ją muszę wyjąć. Ona musi się kiedyś zmęczyć. Naprawdę. Co to jest za ryba? Przecież już długo z nią walczę.
Nie wierzę, no nie wierzę. Jak daleko ona jest? No jest jeszcze... Ja pierdzielę, ona jest w połowie. Ale odzyskuję metry, odzyskuję metry i to jest najważniejsze. Odzyskuję metraż. Bardzo silna rybka to jest. Na tym federku czuję normalnie każdy jej strzał. Ja pierdzielę, jak ona jest daleko. Ale już wydaje mi się, że lepiej już ją ciągnę. Chociaż teraz stoi. Stoi w miejscu. Nie chcę, żeby wyskoczyła nad wodę, więc ciągnę ją. Ciąg- mam wędkę nad wodą. Bo jak wyskoczy, to na sto procent mi się zerwie. Ja pierdzielę. Nie spodziewałem się, że taki wypad na spontanie może takie rzeczy mi przynieść. Ale to tak zawsze jest, bo jak człowiek się naszykuje, to nigdy nie może złapać pięknej ryby. O, już czuję. Ludzie, musicie subskrybować mój kanał, to mnie motywuje do dalszych wypadów. Także nie zapomnijcie o dzwoneczku, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo chciałbym coś zaistnieć na tym YouTubie, a przy takim, yy, przy tylu ludziach to nie jest proste. A mam dla was naprawdę dużo niespodzianek. Szykuję na następny sezon, bo w tym chyba nie dam rady. Ale zobaczymy. Chociaż pogadam sobie z wami trochę. Wiatr już mnie przewiał totalnie. Ale tak mogę holować i marznąć. Nawet przy minus dwudziestu. Gdzie ta ryba jest? Już mnie kurczę rę... czterdzieści minut holu. czterdzieści więcej. Z godzinę. Bo jeszcze tamte minuty.
Ja pierdzielę, ludzie, to jest szok. Ta ryba nie ma dość. A ja już powoli tak. Ale się nie poddam. Nie ma szans. To jest szok. Puściła. Puściła. Ucie- ucięła haczyk. No niestety. Ale film i tak wrzucę. Trudno. Niestety ryba puściła. No co mogę zrobić? Jestem poddenerwowany, ale czasem tak bywa. No nic. Szkoda tej rybki. Ale mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i do następnego. Cześć.